Spod tego słodkiego stołu wszystkich. Przechodzimy do ostatniego punktu dzisiejszego naszego spotkania. Za chwilę poprosimy przewodniczącą jury o przedstawienie wyników, ale tak jak rozmawiałem i patrzyłem, kiedy jury wchodziło na salę, no to pani Gabrysia z łzami w oczach mówiła, żeby nie lała, także było bardzo ciężko. Słuchajcie, i wcale się nie dziwię, bo tak jak wspomniałem, wystąpiliście naprawdę, przedstawiliście się, zaprezentowaliście bardzo fajnie. Także myślę, że w ten sposób zrobimy. Zapraszam tutaj przewodniczącą jury o przedstawienie wyników. Następnie poprosimy fundatora nagród, wójta gminy Zambrów, pana Jarosława Kos, o wręczenie tutaj nagród i wyróżnień. I na koniec myślę, że pan wójt nie był cały czas z nami, to zaśpiewamy panu wójtowi, żeby zobaczył, jakich artystów mamy na terenie naszej gminy. Zaprezentują się zwycięzcy, czyli ci, którzy zajęli pierwsze miejsca. Oddaję głos.
Z ciężkim sercem, że nie można nagrodzić wszystkich za pierwsze miejsce, bo wszyscy śpiewaliście cudownie, po prostu świetnie było. No ale niestety, no tak jak pan dyrektor powiedział, płakałyśmy nad tym, co robiłyśmy. Ale trzeba było wyłonić pierwsze miejsca i zwycięzców, dlatego postanowiłyśmy w ten sposób. Myślę, że sprawiedliwie i myślę, że nikt do nas żalu mieć nie będzie z was, dzieciaczki. Chociaż, tak jak mówię, wszystkim dałabym pierwsze miejsca, jak śpiewaliście, bo śpiewaliście cudownie. I tak, w pierwszej kategorii, w kategorii pięciolatków pierwsze miejsce zdobyła Wiktoria Groszfeld. Brawo. W kategorii drugiej, sześciolatków, zdobyła Amelia Malinowska. W trzeciej kategorii uczniów klas pierwszych zdobyła Martyna Mężyńska. Chodź, cudowna, chodź. W czwartej kategorii, to klasy drugie, zdobyła Małgorzata Gumkowska.
A wśród śpiewających z klas trzecich najlepsza była Kinga Leśniewska. Co nie znaczy, że ktoś był gorszy, tak jak mówię, wszyscy byliście cudowni. To osoby, które zostały wyróżnione nagrodą pierwszego miejsca, natomiast miałyśmy do dyspozycji jeszcze 5 wyróżnień i może wyczytam osoby, które wyróżniłyśmy, dobrze? I tak, będzie to Jakub Kos, Ania Kulesza, Wiktoria Kobrzeniecka, Ala Groszfeld i Ola Deptuła. Tu my mamy taką propozycję, żeby tak jeszcze uświetnić ten nasz konkurs i żeby osoby, które wyróżnione są pierwszą nagrodą, czyli Wiktoria, Emelia, Martynka, Małgosia i Kinga, swoje piosenki zaśpiewały jeszcze raz. Czy wszyscy chcieliby posłuchać? Myślę, że tak. Dziękuję serdecznie.
Poprosimy teraz pana wójta o wręczenie nagród. Poprosimy teraz o podejście pozostałych uczestników dzisiejszego konkursu. Zapraszam was tutaj do nas. Chodźcie, chodźcie, śmiało. Proszę, ustawcie się gdzieś tutaj też blisko. Za chwileczkę dostaniecie też upominki za to, że tak pięknie dzisiaj w czasie tego konkursu zaśpiewałyście i zaśpiewaliście.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie na czwarty Gminny Konkurs Piosenki Dziecięcej Mały Solista. Jest to impreza już cykliczna i jako gmina Zambrów patronujemy temu festiwalowi. Muszę powiedzieć, że jak najbardziej gmina jest zainteresowana finansowaniem wszelkiego typu konkursów, zawodów. Chodzi o to, żebyście rozwijali swoje talenty, zdolności.
Każdy w sobie ma ukryty jakiś talent, tylko kwestia po prostu rozwijania swoich umiejętności. Dziękuję wszystkim za przybycie. Szczególnie dziękuję opiekunom, rodzicom, jury, no i gospodarzom tutaj tego festiwalu za zorganizowanie go. No a tak naprawdę to najbardziej dziękuję wszystkim dzieciaczkom, które tutaj występowały dzisiaj. Tak jak pan dyrektor powiedział, są zwycięzcy, ale tak naprawdę to jesteście wszyscy zwycięzcami, wszyscy ci, którzy tutaj się zaprezentowali, gdyż pokonaliście stres przede wszystkim, nerwy, strach i zaprezentowaliście się tutaj z jak najlepszej strony. Myślę, że wśród was jest jakiś wokalista czy wokalistka, która jeszcze, czy którzy pokażą się na innego typu festiwalach. Być może nawet doczekamy, że sytuacji takiej, że będziecie występować na festiwalu w Opolu czy gdzieś indziej. Tego bardzo serdecznie Wam życzymy. Także, żeby nie przedłużać, dziękuję bardzo wszystkim za zaproszenie mnie i za przybycie tutaj wszystkim. I takie konkursy, festiwale wszelkiego typu będziemy na pewno organizować. Dziękuję.
Dziękujemy panu wójtowi. Ja również dołączam się tutaj do podziękowań dla wszystkich tutaj, którzy przybyli, rodziców, dzieci, opiekunów, dla moich nauczycieli, bo rzeczywiście bardzo dużo pracy, przygotowanie takiego konkursu wymaga niestety wielkiego zaangażowania. Także dziękuję wszystkim paniom.